Hej, z tej strony Mieszek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj pokażę wam, jak zbudować automatyczną farmę trzciny i jak ulepszyć y, system zbierania, czyli ten ze skrzynkami. Więc tak, to są itemy, które będą wam potrzebne. osiem trzciny, osiem redstone'a, osiem y, obserwerów, jedno wiadro wody, trzydzieści dwa dirta, osiem skrzyń, osiem hopperów i osiem pistonów. Y, A więc tak, rozpoczynamy, rozpoczynamy budowaniem ośmiu bloków dirta tutaj i dwa bloki tu. Tak samo tutaj, by zabudować to. Rozlewamy wodę tutaj i kładziemy osiem trzciny. To będzie tutaj to miejsce, gdzie będzie trzcina rosnąć. Ym, tymczasowo tutaj stawiamy blok i tutaj kolejny, rozwalamy ten blok i zabudowujemy wodę. Ok, zabudowujemy tą wodę tutaj od góry. Ym, stawiamy osiem pistonów i detektory tutaj, tą stroną. Dirta kolejnego stawiamy tu. Kolejne osiem dirta. osiem bloków, dlatego że woda może spływać osiem bloków i właśnie jedno wiaderko wody może pokryć tyle bloków i to będzie maksymalna, maksymalna ilość trzciny, jaką można zebrać za pomocą właśnie takiego jednego wiaderka wody. Mm. To jest jakby cała konstrukcja. Ona już działa. To jest cała konstrukcja, ale to jeszcze nie jest wszystko, co chciałem pokazać, bo jeżeli chcecie, żeby, żeby było najlepiej, jak tylko się da, to pod tym stawiacie hoppery, tutaj w sensie tutaj bierzecie butelkę wody, jedną butelkę wody, nie wiem, ja sobie zbiorę, bo nie mogę znaleźć.
Bierzecie jedną butelkę wody, namaczacie. Klikacie nie na blok trawy, tylko na dirta. On się wtedy zamienia w błoto. Y, Błoto to jest niepełny blok. A więc, mm, skoro błoto to jest niepełny blok, y, to jak wszyscy pewnie wiedzą, y, jakby tutaj hopery będą spod niego zbierać, więc jeżeli pod nim się postawi hopery, to jeżeli się rzuci na ten blok, to będą zbierać. Ym, a więc to jest y, najbardziej właśnie, to jest po prostu maksymalne to, co możecie z tej farmy y, wyciągnąć właśnie y, i to, to jest gotowe, tylko teraz y, trzeba system zbierania. Mm. Taką dziurę kopiecie sobie. Mm. Tutaj dwa bloki szerokości i yy, no i nie wiem, nawet nie wiem ile, no i osiem długości. Yy, dwa bloki szerokości, osiem długości. Yy, stawiacie hoppery tu. Nie, stawiacie skrzynki najpierw tutaj. Stawiacie skrzynki tu i hoppery nad skrzynkami. To jest wszystko. Ym, najlepiej jeszcze zrobić tak, ale na to chyba nie będzie starczyć tego dirta y, stąd, a więc no, trzeba zabrać więcej. Tak najlepiej. I jeszcze tutaj szkło, to jest najlepsze, ale to jest y, gotowa konstrukcja właśnie tej farmy. Działa, są, jest trzcina w, w skrzynkach i wszystko dobrze działa. Y, można po prostu, jeżeli chcecie więcej takich farm zbudować, to, to można jakby zrobić, można jakby zrobić tutaj blok lodu, tutaj wodę postawić i takie skomplikowane konstrukcje, które będą przetransferować właśnie do skrzynek tą trzcinę, ale na to akurat nie mamy czasu, bo chciałbym, żeby ten odcinek był krótki.
Sorry, że nie wstawiam, sorry, że nie wstawiam w ogóle filmików, ale i tak pewnie nikt ich nie ogląda. Y, mm, próbuję na razie, na razie próbuję znaleźć, y, na razie próbuję właśnie znaleźć taki y, właśnie content, który będę robił. I to jest jedna właśnie z tych prób, tutoriale y, z Minecrafta właśnie do jakichś farm. To jest jedna z tych prób, mogę nagrywać Minecrafta albo mogę nagrywać właśnie farmy, robienie tutoriali do farm. Yy, ale to już by było na tyle. Trzymajcie się, pa pa.